Proszę nie lecieć w kulki, tylko wygodnie się rozsiąść i posłuchać, co w ten weekend dzieje się w Elblągu. Zapraszam do oglądania. Już w ten weekend czekać na Was będzie sportowa rywalizacja i niezapomniane emocje. Bo za tymi drzwiami w domu rektora odbędzie się trzydniowy turniej darta. W piątek o godzinie dziewiętnastej odbędzie się tutaj turniej rozgrzewkowy, a następnie w sobotę o godzinie dwunastej i w niedzielę o godzinie jedenastej zawodnicy powalczą w Pucharze Polski pod Elbląskie Święto Darta to impreza, podczas której możecie się cieszyć ze wspólnej, wspaniałej zabawy. Ja już zaczynam rozgrzewkę, a wy pamiętajcie, że zapisywać się możecie przez stronę oraz w dniu imprezy. Czas na jeszcze więcej sportowych emocji. O turnieju darta już wiecie, ale tych prawdziwie zapalonych sportowców ucieszy również informacja o tym, że Spółdzielnia Mieszkaniowa Sielanka w ten weekend organizuje turniej szachowy. A w sumie aż trzy turnieje i zapisywać się możecie przez stronę oraz bezpośrednio w dniu imprezy. Szachmat! W ten weekend możecie zrobić coś dobrego. Na przykład możecie wybrać się na spacer, co już jest dobre, ale jeszcze lepsze będzie, jeżeli na ten spacer zabierzecie ze sobą psa ze schroniska i chociaż na chwilę wyrwiecie go za tych boksowych krat. Bieg na sześć łap organizowany jest w każdą pierwszą sobotę miesiąca o godzinie jedenastej. Aport! A może macie ochotę na relaksujące dźwięki wiolonczeli połączone z rytmicznymi bębnami, dzwonkami i innymi instrumentami? Oho, to dobrze się składa, bo w piątek o godzinie osiemnastej w Galerii Nobilis, to jest na drugim piętrze w Światowidzie, odbędzie się koncert Dagny Krause i Sławomira Porębskiego. Bilety kosztują pięćdziesiąt złotych. A teraz coś dla dzieci. W sobotę o godzinie jedenastej wszystkie dzieci w wieku od sześciu do dziesięciu lat mają zaproszenie do biblioteki Kostka na warsztaty plastyczne, podczas których powstaną walentynki. Na te warsztaty obowiązują zapisy telefoniczne, ale są jeszcze miejsca. Do niedzieli możecie korzystać na basenie Dolinka z dmuchanych torów przeszkód. Ale także nikt wam nie zabroni wybrać się na lodowisko Helena, czy też na tor Kalbar i pojeździć na łyżwach, których nawet mieć nie musicie, bo możecie wypożyczyć je na miejscu. O darmowych atrakcjach z Mosirem już wam opowiadać nie będę. Kto miał skorzystać, ten skorzystał, a ferie już się kończą. Trzeba wracać do szkoły. Na razie cieszmy się wolnym weekendem. Wszystkiego dobrego. Cześć!